Kościół zakazał, wykreślił, ukrył jakąś Ewangelię, ukrył jakąś księgę w Biblii. Dlaczego tak? Ojej, po prostu narzekania, sensacja goni sensację. Dziś opowiem Wam o naprawdę zaginionych księgach w Biblii, które są wymienione w samej Biblii. Jest ich całkiem sporo, byłam sama zdziwiona, że aż tak dużo. Zapraszam, Agnieszka Marianowicz-Szczygieł. Kiedy mówimy o ukrytych księgach, ukrytych księgach związanych z Biblią, to powinniśmy znać jedno słowo: apokryfy. Greckie słowo apokryfos oznacza ukryte. Oznacza ukryte. I w tym sensie rzeczywiście jakieś Ewangelia, na przykład Tomasza, jest księgą ukrytą, ponieważ miała zawierać wiedzę tajemną, wiedzę gnostyczną, która opierała się na właśnie oświeceniu pewnej wybranej grupy osób. Ale odróżnijmy apokryfy, które nie są wcale żadną ukrywaną, tajemną wiedzą, współcześnie przynajmniej, od naprawdę zaginionych ksiąg Biblii. Może jeszcze tutaj muszę coś dodać, coś, co mi bardzo leży na sercu i na wątrobie. Zachęcam. Idźcie Państwo do najbliższej biblioteki. Być może nawet znajdują się te książki w kościelnych bibliotekach, czy na przykład seminaryjnych bibliotekach. Ja wypożyczałam z takich właśnie miejsc e, zbiory apokryfów. Przeczytajcie chociaż trochę i sami bardzo szybko przekonacie się, jak bardzo różnią się te księgi od, od, od rzeczywiście ksiąg biblijnych. Tylko jest jeden warunek. Najpierw przeczytajcie Biblię, a przynajmniej pięcioksiąg Mojżesza, cały Nowy Testament i Psalmy, może jeszcze Izajasza, tak, żeby mieć jakiś pogląd. I wtedy sami zobaczycie, jak różna jest to literatura. Nie chcę się rozgadywać, bo może kiedyś, e, kiedyś nagram oddzielny odcinek na temat apokryfów, który musiałabym sobie tam jeszcze trochę przypomnieć. Ale pisywano apokryfy i do Starego Testamentu, i do Nowego. Podrabiano chrześcijaństwo na tysiąc różnych sposobów. Naprawdę. Dla mnie to osobiście oznacza, jak również te wszystkie rewelacje wyssane z palca w kodzie Da Vinci i inne tego rodzaju, że tak naprawdę chrześcijaństwo jest wciąż atrakcyjne, dlatego jest właśnie prawdopodobnie podrabiane. Ale dziś, tak jak obiecałam Wam, naprawdę pokażę Wam zaginione księgi Biblii, o których mówi sama Biblia. Bo tutaj musimy dokonać najpierw pewnych uściśleń, ponieważ w pewnych obszarach nie jest to temat do końca klarowny. Więc zanim wymienię siedem zaginionych ksiąg Biblii, pozwólcie, drodzy, drodzy Państwo, że pochylimy się nad tematem, nad tematem tego rodzaju. Jakaś część ksiąg, bo niektórzy znalazłam takie cyfry, niektórzy mówią o dwudziestu trzech zaginionych księgach Biblii, ale część z nich, duża część z nich znajduje się prawdopodobnie pod innymi, innymi nazwami. Ja sobie tutaj je również zanotowałam. Często na przykład w Księdze Kronik, w Księgach Kronik mamy dwie i Księgach Królewskich mamy też dwie. One się nawzajem powołują prawdopodobnie na siebie, bo jest mowa o tym, że to i to zapisano w Księdze Kronik Królów Judy Izraela, to i to zapisano w Księdze Królów, w Księdze Królów Judy Izraela. Tutaj na przykład Druga Królewska osiem, dwadzieścia trzy. A czyż pozostałe dzieje Jora, Jorama i wszystkie jego czyny nie są opisane w Księdze Kronik Królów Judy? Druga Kronik szesnaście, jedenaście. Początkowe zaś i późniejsze dzieje Asy zapisane są wszystkie w Księdze Królów Judzkich i Izraelskich. W Dziejach siedem, czterdzieści dwa, czyli to już mamy Nowy Testament, jest mowa o tym, że Bóg odwrócił się od nich i dozwolił, że czcili wojsko niebieskie, jak napisano w Księdze Proroków. W czasach Jezusa funkcjonował taki podział na, na prawo Mojżesza, na księgi prorockie i psalmy, tak, taki, taki trójpodział. I być może tutaj właśnie ta księga proroków, jako jedna, tak, dotyczyła tego zbioru różnych pism proroków, prorockich proroków mniejszych i większych, jak to dzisiaj ich nazywamy. Równie często, tutaj cały czas jesteśmy w tym obszarze tych ksiąg, które funkcjonują prawdopodobnie w Biblii pod różnymi nazwami, w cytatach, tak, w innych fragmentach. Duża część tych określeń odnosi się prawdopodobnie do pięcioksięgu albo przynajmniej do Księgi Powtórzonego Prawa, bo funkcjonują, funkcjonują takie nazwy jak Księga Prawa, Prawa Bożego, Prawa Mojżesza, Księga Przykazań Boga, Księga Przymierza. Na przykład w ósmym rozdziale Księgi Jozuego, trzydziesty werset, trzydziesty werset czytamy. Wtedy Jozue zbudował ołtarz dla Pana Boga Izraela na górze Ebal, jak rozkazał Mojżesz, sługa Pana Izraelitom, jak napisano w Księdze Prawa Mojżesza. Następnie Jozue odczytał wszystkie słowa prawa, błogosławieństwo i przekleństwo, wszystko dokonane dokładnie tak, jak napisano w Księdze Prawa. I to jest właśnie przykład, tutaj pominęłam nam kilka wersetów ze środka, tego rodzaju określeń dotyczących pięcioksiągu Mojżesza. Nie będę tutaj, mam więcej tych fragmentów wymienionych, nie będę ich czytać.
Mamy też w Biblii księgi zaginione i to jest ta druga kategoria, którą musimy wykluczyć, które nie są częścią Biblii. Na przykład Księga Estery, drugi rozdział, dwudziesty trzeci werset. Tak została wyśledzona sprawa i odkryta i powieszono obu na drzewie i zapisano to w Księdze Kronik w obecności króla. Estery dziesięć, jeden. Czyż te sprawy nie są zapisane w Księdze Kronik królów Medów i Persów? Tak? Mamy jakieś kroniki z tamtych czasów, ale nie wiadomo, czy chodziło o te dokładnie, więc prawdopodobnie one e, zaginęły. W Księdze Ezdrasza w szóstym e, rozdziale z kolei czytamy. Wtedy król Dariusz kazał szukać w babilońskiej bibliotece, w której przechowuje się też skarby, czyli zobaczcie, książki były obok skarbów, to też taka ciekawostka. I znaleziono w Ekbatanie, twierdzy w prowincji Medii, pewien zwój, w którym tak było napisane zapisy historyczne, to jest dwukropek. W roku pierwszym panowania króla Cyrusa tenże król wydał taki rozkaz: sprawa domu Bożego w Jerozolimie. Dom ten ma być odbudowany jako miejsce dla zabijających ofiary krwawe, składających Bogu ofiary spalane. Czyli król Dariusz powołuje się na jakiś dokument, tak, który znaleziono w archiwum królewskim. W drugiej księdze Machabejskiej, to jest księga wtórnokanoniczna, która jest obecna w Biblii katolickiej, ale nie jest obecna w Biblii protestanckiej, czternasty rozdział. Lud zaś postanowił, że należy przyjąć posłów uroczyście, a odpis tego, co powiedzą, umieścić w księgach przeznaczonych dla ludu. Księgi przeznaczone dla ludu. Nie wiemy, co tutaj autor miał do końca na myśli, ale nie chodzi tutaj o Biblię. W drugim rozdziale Księgi Machabejskiej wszystko to, co Jazon Cyrenejczyk opisał w pięciu księgach, usiłowaliśmy streścić w jednym dziele. Czyli tutaj mamy jakieś dzieło Jazona Cyrenejczyka. Mamy też, i to jest trzecia kategoria, którą musimy wykluczyć, odpisy listów, które same w sobie zaginęły, ale zostały włączone do Biblii. No, najsłynniejszy to jest list Dekret Apostołów z piętnastego rozdziału Dziejów Apostolskich. Wtedy apostołowie i starsi wraz z całym Kościołem postanowili wybrać ludzi przodujących wśród braci, Judę zwanego Barsabas i Sylasa, i wysłać do Antiochii razem z Barnabą i Pawłem. Posłali przez nich pismo tej treści. I tutaj jest cytat. Apostołowie i starsi bracia przesyłają pozdrowienie braciom pogańskiego pochodzenia w Antiochii, Syrii i Cylicji. Pamiętacie, mówiłam o, w innym odcinku o tym, jak tytułowano listy. Czyli mamy właśnie to od kogo do kogo i pozdrowienie. To jest dalej, prawda, cała treść listu. Postanowiliśmy bowiem my, Duch Święty, postanowiliśmy bowiem, przepraszam, zacytuję to dokładnie, Duch Święty i my, nie nakładać na was żadnego ciężaru oprócz tego, co konieczne. Powstrzymajcie się od ofiar składanych bożkom, od krwi, od tego, co uduszone i od nierządu. Czyli to jest ten taki dekret, list, dekret w postaci listu po tak zwanym Soborze Jerozolimskim.
I tutaj na końcu dobrze uczynicie, jeśli powstrzymacie się od tego, bywajcie zdrowi, czyli kończące pozdrowienie, no i potem dopisek. Wysłannicy przybyli więc do Antiochii i zwoławszy lud, oddali list. Mamy tutaj, gdy go przeczytano, ucieszyli się z jego pocieszającej treści. Znowu mamy tutaj nawiązanie do tego zwyczaju publicznego czytania ważnych tekstów i listów. Nie powiedziałam tego w tamtym rozdziale, ale to, co chcę powiedzieć, że gminy chrześcijańskie było ze sobą świetnie skomunikowane, to znaczy przesyłano ze sobą, między sobą listy nie tylko w czasach apostolskich, ale i później. Cesarstwo Rzymskie umożliwiało dosyć sprawną komunikację, transport, a dzięki pewnej wspólnocie kulturowej, wspólnocie języka, otwartym granicom, i później na przykład przesyłano sobie również pozdrowienia. Biskupi z jednej części cesarstwa przesyłali listy do biskupów w innej części cesarstwa, przesyłano sobie odpisy na przykład męczeństwa, więc tutaj mamy przykład takiego listu, który sam sobie się nie zachował, ale jest włożony do Biblii. Mam jeszcze takie, ja znam wam dwa przykłady, jeśli Państwo znajdziecie więcej, to zachęcam do, do pisania w komentarzach. Jeszcze dwa inne listy, które są zaginione, ale one dotyczą księg wtórnokanonicznych. Jedna to list Jeremiasza w księdze Barucha, a inny to odpis listu arcykapłana Jonatana w pierwszej księdze Machabejskiej w dwunastym rozdziale, piąty werset. Zaczyna się on tak. A oto odpis listu, który Jonatan napisał do Spartan, do Spartan. Arcykapłan Jonatan, starszyzna narodu, kapłani i pozostały lud żydowski, braciom Spartanom pozdrowienie. Znowu widzimy, jak tytułowano list. W dwudziestym wersetu, wersecie z kolei mamy odpowiedź, również zanotowaną. Arejos, król Spartan, arcykapłanowi Oniaszowi pozdrowienie, czyli mamy list i odpowiedź na ten list. No i uwaga, i teraz przechodzimy do siedmiu ksiąg naprawdę, naprawdę zaginionych. Zaczniemy od numeru siedem. Tutaj właściwie tak zgromadziłam pod jednym tytułem pewne księgi nieokreślone, bo one są z pewnym znakiem zapytania, nie wiemy, czy, czego one dotyczyły. Początek Ewangelii Łukasza jest taki. Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonało pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać Ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których Ci udzielono. Ewangelia Łukasza opowiada o życiu Jezusa i Łukasz tutaj wspomina, że wielu już starał się ułożyć ten początek. I teraz nie wiemy, czy chodzi tutaj o o różne apokryfy, tak, te właśnie Ewangelie Tomasza, Apokalipsy Piotra i tego rodzaju rewelacje, o których zresztą ciągle mam w Nowym Testamencie napomnienia przeciwko różnym herezjom, to on mówi rzeczywiście o zaginionych Ewangeliach, tak, które się nie dochowały do naszych czasów. W Psalmie czterdziestym jest też pewna nieokreślona księga z czasów Dawida. Oto przychodzę w zwoju księgi, o mnie napisano, jest moją radością, mój Boże, czynić Twoją wolę, a prawo Twoje mieszka w moim wnętrzu. Próbowałam te dwa przykłady razem, ponieważ one są niepewne, ale są wymienione w tekście biblijnym, dotyczą samej Biblii. Księga Jeremiasza, numer sześć. Księga Jeremiasza, pięćdziesiąty pierwszy rozdział, sześćdziesiąty werset. Opisał zaś Jeremiasz w jednej księdze całe nieszczęście, jakie miało przyjść na Babilon, mianowicie wszystkie przepowiednie spisane przeciw Babilonowi. Jeremiasz powiedział do Serejasza, gdy przybędziesz do Babilonu, postaraj się przeczytać publicznie wszystkie te słowa. Znowu widzimy to publiczne czytanie. Oczywiście w księdze Izajasza i Jeremiasza znajdują się różnego rodzaju proroctwa przeciwko krajom. Natomiast czy tutaj wyodrębniono pewne proroctwa, czy też było to coś oddzielnego, ale wiemy, że one zostały na pewno wysłane w takiej wydzielonej postaci do Babilonu, no i publicznie przeczytane, tak już wspominałam. Miejsce piąte na mojej liście, Księga Dziejów Salomona. Posłuchajmy. Pierwsza Królewska, jedenasty rozdział, czterdziesty pierwszy werset. A czyż pozostałe dzieje Salomona oraz wszystko, co zdziałał i jego mądrość, nie są spisane w Księdze Dziejów Salomona? O co chodzi? Co to za księga? Prawdopodobnie funkcjonowała również jako właśnie część wydzielona. Mimo że dzieje Salomona znamy też z innych ksiąg biblijnych.
I numer cztery na mojej liście. Wykazy rodowe plemion Izraela.
Posłuchajmy. Pierwsza Kronik, dziewiąty rozdział, pierwszy werset. Wszyscy Izraelici byli umieszczeni w wykazach rodowych. Oto oni spisani zostali w Księdze Królów Izraelskich i Judzkich. Oczywiście wielokrotnie mamy te wykazy rodowe w różnych księgach Biblii. Mamy przecież też rodowód Jezusa zachowany i to w dwóch różnych postaciach w Nowym Testamencie. Ale tutaj jest wyraźnie mowa o rodowodach jako oddzielnych dokumentach. Może kiedyś nagram oddzielną część dotyczącą właśnie pokoleń Izraela, przodków, bo jest to temat, który się przewija w Biblii, jest bardzo wymowny również dla nas. Ale tutaj widzimy, że one funkcjonowały jako oddzielne zwoje prawdopodobnie. Tak jak wspominałam, na zwojach raczej wtedy pisano.
Numer trzy na mojej liście to tajemnicza księga proroka Samuela. Pierwsza Samuela, pierwsza księga Samuela, dziesiąty rozdział, dwudziesty piąty werset. Wtedy Samuel ogłosił ludowi prawa władzy królewskiej, zapisał je w księdze i złożył ją przed Panem. I złożył ją przed Panem. Ten fragment znajduje się w bardzo ciekawym kontekście, mianowicie takim, że jak sobie Państwo może przypominacie, Izrael narzekał po takiej epoce sędziów, że oto my nie mamy króla, my chcemy króla, my chcemy króla tak jak inne obok nas plemiona, nie chcemy być tacy, tak, żyć w takim bezkrólewiu. No i tutaj się Pan Bóg i Samuel się jakby no, wykazywali, że to, że to nie jest dobry pomysł, ale w końcu Pan Bóg przystał na to i kazał Samuelowi e, namaścić e, króla dla Izraela. I widzimy oto, że trzeba było jakoś uregulować tą władzę królewską i Samuel ogłosił ludowi prawa władzy królewskiej, więc było to coś innego niż dzieje królów, na przykład zapisane w księgach królewskich, tak? Ale były to prawa regulujące samą władzę królewską i spisał je. Tej księgi na pewno nie mamy. Miejsce numer dwa na mojej liście to Księga Wojen Pana. Wzmiankę o niej znajdujemy w Księdze Liczb w dwudziestym pierwszym rozdziale, czternastym wersecie. Dlatego powiedziane jest w Księdze Wojen Pana. Nie wiadomo, o co chodzi. A nie pasuje to do opisu innych ksiąg, chyba że ktoś ma inne zdanie. Więc wygląda na to, że to jest zaginiona szósta na mojej liście księga biblijna, przepraszam, druga. A, ale w sumie, e, jeśli chodzi o, o liczbę, przez którą już przeszliśmy, przeszliśmy, to szósta. No i chyba najsłynniejsza zaginiona księga Biblii, tym razem z Nowego Testamentu, czyli numer jeden na naszej liście, to list do Laodycei. Napisany jest o nim w liście do Kolosan w czwartym rozdziale, w szesnastym wersecie. Pozdrawia was Łukasz, umiłowany lekarz, i Demas. Pozdrówcie braci w Laodycei, zarówno Nimfasa, jak i Kościół gromadzący się w jego domu. A skoro list zostanie u was odczytany, postarajcie się, by odczytano go też w kościele w Laodycei, a wy, żebyście też przeczytali ten list, przeczytali list z Laodycei. Czyli jest tutaj mowa o pewnej wymianie listów między kościołem w Kolosach a kościołem w Laodycei. E, oczywiście mamy list do kościoła w Laodycei zachowany w Księdze Apokalipsy, ale to jest zupełnie inna bajka, że tak powiem. Zupełnie inne, może, przepraszam, to nieładnie zabrzmiało, nie chcę, żeby ktokolwiek księgę biblijną zaliczał do, do kategorii bajka czy mit, bo z tym się spotkałam na, na przykład ostatnio w jednym z muzeów polskich. Więc nie, chodzi mi o to, że to zupełnie inny kontekst i to nie chodzi o tamten list. Jest też list um, apokryficzny, dlatego że to nie pierwszy raz się z tym spotkałam, że właśnie te różne takie furtki, niejasności wyłapywano i właśnie też dopisywano w postaci apokryfów. On jest datowany zresztą później, tam są różne datowania, drugi, czwarty wiek, więc to nie tamten wiek. Tutaj jest mowa o autentycznym, Pawłowym prawdopodobnie liście do Laodycei. Więc oto macie, proszę Państwa, siedem, siedem, siedem naprawdę zaginionych ksiąg Biblii. Zachęcam Was do zaglądania pod ten film, bo tak jak wspominałam już w innym miejscu i będę przypominać, niedługo pojawią się tam pewne linki do możliwości wspierania mnie, ponieważ chciałabym, bardzo bym chciała opublikować dwie książki popularno-naukowe, które już napisałam w tym obszarze, beletrystykę, ale też mam siedem filmów, scenariuszy filmów dokumentalnych, które chciałabym zrealizować. Potrzebuję pojeździć troszkę po świecie, żeby też uzupełnić, bo materiałów mam na kolejne pewnie ze dwadzieścia odcinków, uzupełnić swoją wiedzę, porobić zdjęcia, ponagrywać jakieś migawki, żeby przygotować na przykład jakiś plan filmowy. Więc tu pod spodem będę zamieszczać te informacje. Na razie jeszcze nie jestem do tego gotowa, śledźcie Państwo, ale też polecajcie ten kanał, dzielcie się swoimi uwagami, subskrybujcie i róbcie wszystko to, co ułatwi mi, żebym mogła kontynuować, jeśli oczywiście Wam się to podoba, żebym mogła kontynuować swoją, swoją pracę. Chcę zakończyć końcóweczką Ewangelii Jana, dwudziesty pierwszy rozdział, dwudziesty czwarty werset. Ten właśnie uczeń daje świadectwo o tych sprawach i on je opisał, a wiemy, że świadectwo jego jest prawdziwe. Jest ponadto wiele innych rzeczy, których Jezus dokonał, a które gdyby je szczegółowo opisać, to sądzę, że cały świat nie mieściłby ksiąg, które by trzeba napisać. Więc widzimy, że autor Ewangelii Jana jest Przyznaje się do tego, że tych możliwości jeszcze z opisu życia Jezusa zostawia dużo w tyle, nie zdołał się wszystkim zająć. I myślę, że to, że to nam pokazuje też pewną perspektywę, że nie znamy całego życia Jezusa. Są tak zwane logia, logia, czyli wypowiedzi Jezusa, które nie znajdują się w Ewangeliach. To też bardzo ciekawy temat, może o tym kiedyś opowiem. Ale to też nie o to chodzi, widzimy jeszcze szerszy kontekst. Ale ja osobiście to odbieram, bo nie chcę tak Państwa zostawić tym, tym tematem, no fajnie, fajnie, zgłębiliśmy te, te siedem zaginionych ksiąg Biblii, mamy tutaj kolejną sensację. Myślę, że nie o to mi chodzi, mam nadzieję, że Wam też nie o to chodzi. Bardzo bym chciała, żebyśmy mieli taką perspektywę, żeby budować swoje życie na Bogu, żeby iść z Nim, iść za Nim, podążać za Nim i On jest z nami cały czas, daje nam swoje wskazówki, jest obok nas, pociesza nas, buduje, mówi do nas przez swoje słowo. Więc ta, to, co jest zapisane na kartach Biblii, ma dalszy ciąg, dalszy ciąg w naszym życiu. Z tym się z Państwem rozstawiam. Dziękuję bardzo. Agnieszka Marianowicz.